W momencie, kiedy schodził Cristiano Ronaldo z boiska, ty powiedziałeś, aha, teraz się okaże, jakim Fernando Santos tak naprawdę jest trenerem.
Tak, i okazało się, że owszem, zaproponował drużynie jeszcze bardziej powściągliwy futbol, tak to delikatnie ujmę. I rzeczywiście na tym wygrał, bo już rzeczywiście nie było ani tego kreatora wielkiego, ani tego motywatora na boisku, ani też pewnego rodzaju alibi dla reszty zawodników portugalskich. No bo umówmy się, dla portugalskich graczy bardzo często Ronaldo stanowi alibi. Trzeba odebrać piłkę rywalowi i zagrać ją w stronę Ronaldo. I w zasadzie wtedy 10 już swoją pracę wykonało. Reszta należy do niego. No tak, tylko to jest jeden, jedyny mecz, w którym rzeczywiście się absolutnie obronił i tu znowu Santos. Ale tu znowu powstaje pytanie, no czy gdyby grali Portugalczycy jakby na równych prawach, z tak samo wypoczętymi rywalami, czy uzyskaliby w pewnym momencie tę przewagę, jaką uzyskali? Nie wiem. Ale oczywiście to są wszystko gdybania. No, można postawić 100 tez czy 100 teorii i każdą próbować często jedną sprzeczną z drugą udowadniać i to by się pewnie w warstwie werbalnej udawało. Jedno na pewno nas powinno cieszyć, przegraliśmy tylko i wyłącznie po rzutach karnych z mistrzem Europy. Możemy zejść po tym sezonie z areny z podniesionymi głowami, w sensie mówię o naszych piłkarzach, i gdzieś tam sobie podreperować ego. Oczywiście ci bardziej wnikliwi zadaliby sobie pytanie, dlaczego my nie jesteśmy na miejscu Portugalczyków, ale gdyby już sobie zadawać takie pytania, to trzeba by zadać też kolejne, mianowicie jak my byśmy sobie poradzili w finale bez Lewandowskiego, jakim strategiem okazałby się trener Nawałka, ale pewnie to temat nie na dzisiaj.